SMS-y.
No dobra, no dobra. No,
Dawaj, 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 dawaj.
Patek napisał do mnie tak. Już czytam. Weź zabij Pogersa i zajmij się waflu. Ja napisałem, że zaopiekowałbym się nią jak najlepiej.
No i zlinkowałeś moją wiadomość, to ja linkuję twoją, bo napisałeś co innego. Napisałeś tak, ruchałbym jak gościa, któremu potrzebny jest paszport.
Kurwa.
O kurwa, no i dobra.
Wrażenie, że czuję jakieś tam walory zapachowe, smakowe, inne. Mieli cię na smyczy i powiem, kto ma Dawida, ale ja mogłem iść na takie smyczy, ja mogłem iść na takie smyczy, wiesz, to było swoje marzenie.
Kaseko, co zrobić po przejebaniu 4 placementów w Silverze?
Jaki kurwa spoko ziomek ty.
Przegraj piątego i zamknij mordę elo. I to jest kurwa Rakan! Grać kurwa mać! Widziałeś tego place'a? To jest tak zwana gierka powoli, widzowie. Slow gaming. Rakan Karakan, kurwa twoja stara maraka. Marakan, przepraszam, w grze, Jezu! No co, kurwa? <laughs> Sorry. Mi skliknąłem.
Wstawaj do kurwy nędzy, samuraju. Mamy miasto do spalenia.
I Fraku dziękuję za 10 kolejnych subskrypcji, Deda dziękuję za 20 syla. Ja pierdolę, jak ja mam grać, jak takie emocje mnie opadają, kurwa, chce mi się ryczeć, chce mi się cieszyć.
Za każdą złotówkę.
I chce mi się kurwę zbombić jeszcze jakąś.
Inni duzi STRAMERZY.
Niestety teraz to będę musiał zrobić na streamie.
Jadą, jadą, jadą.
Jak miałbym być homoseksualny, to musieliby mnie faceci podniecać, a nie podniecałem mnie, czyli w sumie mógłbym nie, to w sumie nie byłbym. Oj, do suchara to bym miał taki pociąg minus 400 chyba, to nawet jakbym był gejem, to by mi się suchar nie...
Nie, ja na przykład gejem chyba nie jestem już, ale nie będę was kłamał, jak oglądam pornola, to przyjrzę się na fiuta. No przyjrzę się kurwa na fiuta. Jak jest taki twardy, żylasty, naprężony, to się fajnie ogląda. A jak jest taki maluszek, kurwa, taki niepewny, no to mnie chyba nie pociąga. Może kurwa jestem gejem? No nie wiem, no i co, i co? A chuj wie, a chuj wie. No tak jest, kurwa, no tak jest. Ja na przykład jak rucham, to ja patrzę tylko na swojego fiuta, nie? I mówię, kurwa, ja się sam sobą napalam! Ja jestem taki hot przecież! Ja kurwa, stary, ja jak walę konia, to nie do pornola, ja idę do lustra i podwalam! <laughs> Kurwa, ale są kurwa... Wiesz.
Nie podobał.
Musimy to wysiąść, chodź, ja się muszę uleczyć szybko. Chodź do środka.
Ja nie mogę się ruszyć, autem mnie... Kurwa!
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Też chcę leczenie, no nie mogę tu się wejść, ja nie mam nóg. No dobra.
Co się dzieje, Mati?
No ja nie mogę biegać, no mówię ci.
Czyja to jest wina? Czyja to jest wina?
No Bóg, Bóg. No nie, nie, nie.
Nie ma, jesteśmy w strefie.
Tu jest chłop.
Chodź do strefy. Nic się nie strzelamy, bo ja nie...
Chłop leci, chłop leci. Ja
Chodź do strefy, kurwa o.
No idę!
Halo.
Halo. Chciałem cię zapytać, czy chcesz zostać harcerzem.
Jakim kurwa harcerzem?
Harcerzem i będziemy szyszki wpierdalać i ogień rozpalać i jak ktoś rozpali na przykład ogień, to damy mu odznakę harcerską.
Brzmi zajebiście, tylko nie mam dzisiaj czasu, ale jutro?
Dobra, to kiedy brasem.
A obóz będzie?
Obóz będzie. Ale się przeniesiemy trochę w czasie.
Nie!
Kurwa ma. No. Patrzę paląco.
Przeszedł chyba. Nie.
Bandura.
Zero ma. Nie mnie mamo, nie mnie mamo.
Ale...
Co?
Możesz wypierdalać z tego TTS.
Zamiast ruchać na solo queue, to ciebie wyruchali na ulicy za 5 funtów. No i spoko. Żadna praca nie hańbi, nie? Twoją matkę na przykład ruchają za darmo. <laughs> Dziwka! Sipałę, frajerze!
Długo jednak to zajęło. Pizza z ananasem i tuńczykiem z cyberpunk, jak Judy pyta, jaką pizzę chce. O Jezu, no dobra, znaczy to było być dobre.
Pomocy! Pomocy!
Wiem jak to zrobimy, wiem jak to zrobimy.
Weź go wypierdol tam na willę do tyłu.
Pomocy!
Nie, zagłuszę go, zagłuszę go.
Pomocy! Tutaj!
No jest słodko! Nie, nie, nie! Na tego faceta!
Który śpiewa po rusku.
Już. Ty kurwo jebana konfidencie, ty pierd...
Ja mam dobrą Poppy. Tylko muszę podejrzeć runy, jakie się grało. O, <laughs> o Poppy Pro Builds. Jebana P w przeglądarce. Pod Hoba, ta? No też właśnie tak myślałem. Ale to łatwy mecz, obstawiam, oni to dodżują. Jestem najlepszą Poppy Indonezja.
Tu pokazać ci coś?
I mokurnik.
No.
Heaven? Nie, pod gniazdem jeden.
Co ty chcesz spalić?
Cicho, myślę.
Próbuję rampę spikować.
Trajektoria.
Widziałeś?